Witam, to mój pierwszy filmik na tym kanale. Dzisiaj unboxing paczki z Yatty. Warstwa za nami i otwarte. Zaczynamy prezentację mang. Znajdujące się w tej paczce tytuły to w większości uzupełnienia już posiadanej przeze mnie serii. Między innymi Znaki naszych uczuć. To ósmy tomik bardzo uroczego shoujo romansu opowiadający historię miłosną głuchej dziewczyny i chłopaka podróżnika. Kolejnym tytułem jest piąty tomik Medalist. To urocza sportówka opowiadająca o losach dziewczynki pragnącej zostać profesjonalną łyżwiarką. Od tej mangi wręcz bije pasja i widać, że autor kocha łyżwiarstwo. Samą mangę można uznać jako kompleksowy przewodnik po łyżwiarstwie, przynajmniej według japońskich standardów. Standardowo dodawane do każdej paczki zakładki. Mam tu takie dwie nowe. Niezła już kolekcja mi się już uzbierała. Jest też naklejka, zapewne w związku ze zbliżającym się festiwalem mangowym. Kolejnym tytułem jest Jedyna Nowość. Druga wydana przez Waneko Manhwa. Przeznaczeniem złoczyńcy jest śmierć. Jest to tytuł, który czytałam, podobnie jak zresztą jak Solo Leveling, jeszcze zanim zapowiedzieli premierę, dzięki fanowskim stronom z tłumaczeniami. Lubiłam ten tytuł, więc gdy się dowiedziałam, że go wydają, postanowiłam zakupić. Nie mam za wielu tytułów od Waneko, więc nie wiem, czy to jest standard, ale manhwy przyszły zapakowane w folijkę. Waneko naprawdę postarało się, wydając tę manhwę. Widzicie te złocenia? Cudo! Sam tytuł opowiada o losach dziewczyny, która po śmierci odradza się w grze otome, wcielając się w rolę głównego złoczyńcy. Musi w sobie rozkochać jednego z pięciu męskich bohaterów, nim wróci główna bohaterka, inaczej czeka ją śmierć. Na sam koniec trzeci tomik Moje szczęśliwe małżeństwo. Tom trzeci i czwarty. Historia to retelling Kopciuszka rozgrywający się w Japonii z wątkiem paranormalnym. Adaptację tego tytułu można obejrzeć na Netflixie w formie anime. Posiada ono polski dubbing. Sam tytuł posiada również wersję aktorską, chociaż tej akurat nie oglądałam. Wyszedł jakiś czas temu drugi sezon, ale go nie obejrzałam, żeby sobie nie spoilerować mangi. Kiedy wychodził pierwszy sezon, nie wiedziałam, że będą wydawać ten tytuł. I to już była cała zawartość tej paczki. Do następnego!